Jest to jedno z największych przedsięwzięć na rynku, abstrahując oczywiście od naszej ekspansji, e, które składa się z kompleksowej zmiany e, wizerunku sklepów, ale także nowej formy komunikacji z klientami. Także zmieniamy codziennie sklepy. Aktualnie zmieniliśmy już ponad siedemset sklepów w nowym stan- standardzie, który skupia się na komunikacji świeżości i które są dużo wygodniejsze dla naszych klientów. Także udało nam się w tak krótkim czasie, w prawie ponad połowie sklepów stworzyć nowe środowisko dla klientów. Dajemy im w gratisie, można powiedzieć, nowe doświadczenie zakupowe związane z tym, że kupuje się dużo wygodniej, łatwiej i przyjemniej w naszych sklepach. Ta zmiana to jest bardzo ciekawy case też na rynku, ponieważ nie tylko zmieniliśmy komunikację marketingową, ale tak jak mówiłem, zmieniliśmy też otoczenie sklepowe i cały layout. Także to, co udało się osiągnąć, to pewną kompleksowość zmian, którą klienci widzą i którą bardzo doceniają i niewątpliwie odzwierciedla się to w bardzo dobrych wynikach firmy już za pierwszy kwartał i następne miesiące też są bardzo optymistyczne. Także to nam daje też pewność, że idziemy w dobrym kierunku, a feedback, który mamy od klientów, bo cały czas śledzimy te zmiany, też jest bardzo dobry. Także cieszymy się, że jesteśmy w stanie oferować klientom cały czas tą dodatkową wartość.
Czyli decyzja była słuszna.
Decyzja była więcej niż słuszna, także jesteśmy przekonani, że jest to bardzo dobry kierunek, co potwierdzają nasi klienci, a to jest najważniejsze.